Dzień dobry kochani, z tej strony Marta Lech-Maciejewska z bloga SuperStyler. Dziś zapraszam Was na przegląd najbardziej wzorzystych, kolorowych, kwiecistych i wiosennych stylizacji, bo nie wiem czy wiecie, ale w domu Mody Klif pojawiła się już kolekcja Wiosna-Lato dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Pierwsza propozycja to, moi drodzy, przepiękny zestaw od Patrycji Aryton, bardzo energetyczny, powiedziałabym, że też romantyczny. Ta czerwień jest bardzo twarzowa, bo tak jak ja nie przepadam za czerwienią, tak w tym zestawie czuję się bardzo atrakcyjnie i uroczo. Wydaje mi się, że ten płaszcz będzie pasował też do różnych takich kremowych zestawień, a w takim total looku z koszulą nawiązującą kolorystycznie do tego zestawu wygląda naprawdę bardzo dostojnie, elegancko, ale też odważnie. A ja bardzo doceniam takie stylizacje. A teraz butik Elizabety Franki. Ileż tu się dzieje pięknych, wiosennych, radosnych rzeczy. Zresztą sami zobaczcie. W tym butiku czujemy wiosnę na całego. Tutaj piękny kolor wrzosowy, bardzo modny w tym sezonie, miesza się z koralem i karmelem. Znajdziecie tutaj na pewno rzeczy romantyczne, rzeczy bardzo kobiece. Zresztą Elizabeta słynie z takich projektów. Ja wybrałam dzisiaj piękny wrzosowy, wrzosową sukienkę, którą tak naprawdę ubrałam jako marynarkę. Do tego małe torebeczki, które są hitem tego i poprzedniego sezonu. A jako bazę zastosowałam dzianinową, kremowo-białą sukienkę, która jest bardzo kobieca i totalnie ponadczasowa. A teraz zabieram Was do butiku Patrycji Pepe, gdzie znajdziemy bardzo dużo wiosennych i letnich inspiracji już teraz. E, tu jest bardzo kobieco, ale jest też wygodnie. Mamy połączenie takiego eleganckiego, powiedziałabym, bardzo kobiecego stylu, jednak z, taką, z takim sznytem sportowym. Ja bardzo lubię to połączenie, bo zobaczcie, ja sobie zostawiłam piękną, plisowaną, zwiewną spódnicę z bluzą e, dresową w takim odcieniu cytryny i do tego piękny biały płaszcz i to wszystko ze sobą gra. A takim fajnym akcentem spajającym to wszystko są występujące w całej kolekcji Patrycji Pepe pasy, które znajdziemy też w torebkach i one są bardzo fajną klamrą dla całej spójności w stylizacji. A teraz, kochani, Max Mara, czyli elegancja i sznyt na najwyższym poziomie. Tutaj kupicie najbardziej klasyczne elementy garderoby, które zagoszczą w Waszej szafie już na zawsze i jestem o tym przekonana, że pokochacie je miłością najczystszą. Ja dzisiaj zdecydowałam się na taki piękny, błękitny, żeby nie powiedzieć gołębi set z kamizelką. Kamizelki w tym sezonie rządzą w wersji krótszej, dłuższej, tutaj taka bardzo długa, wysmuklająca niezwykle sylwetka, ale też bardzo otulająca i ciepła kamizelka, która optycznie wyszczupli nam e, sylwetkę, a dodatkowo spodnie z wysokim stanem zrobią to samo, do tego luźna koszula idealnie ukryje nasze ewentualne niedoskonałości. Będziemy się czuć szykownie, e, cudownie, kobieco, no i będziemy wyglądać jak przysłowiowy milion dolarów.
A teraz weekend Max Mara i bardzo codzienna, piękna, rozświetlona i bardzo moim zdaniem wiosenna stylizacja. Karmelowa spódnica, która sprawdzi się w Waszej szafie idealnie do wielu stylizacji, a ja ją zestawiłam z oversize'owym, takim cytrynowym sweterkiem. To zwróćcie uwagę, że ten cytrynowy kolor nam się tutaj przewija w stylizacjach i on na pewno będzie dosyć popularny w tym sezonie. Zobaczcie, ja go sobie z przodu wsunęłam w spódnicę, ale z tyłu on tak nonszalancko wystaje, dzięki czemu też wysmukla nam sylwetkę. Delikatny łańcuch, który nam tutaj wzbogaca tą stylizację i torebka. Kultowy model torebki, który teraz w tym sezonie występuje w takiej bardzo kolory, kolorowej wersji. Przypomina trochę portmonetkę babci, tylko w takiej wersji X X L ze skórzanym paskiem, z plastikowym, pięknym, em, łańcuchem. Wygląda cudownie. Przegląd kolekcji wiosna-lato dwa tysiące dwudziesty pierwszy w domu Mody Klif kończymy w butiku Twinset. Kończymy bardzo mega kolorystycznym zestawieniem, takim energetycznym powiedziałabym, bo zobaczcie, czerwoną kratę zestawiłam z fluo zielenią. Ja bardzo lubię takie blokujące się kolory, bo one dodają nam energię, one nas wyróżniają, one powodują, że wyglądamy super energetycznie i inni ludzie mogą tę energię czerpać od nas. Bardzo fajny zestaw, tak, taki garnitur powiedziałabym, ale zwróćcie uwagę na to, jak ciekawy krój mają te spodnie. Bardzo kobiece, ukrywają niedoskonałości, szczególnie jeżeli mamy szerokie biodra, to one się świetnie sprawdzą, bo one jeszcze bardziej uwypuklą nasze kształty, klepsydry, a dla osób, które na przykład nie mają wcięcia w talii, one to, to wcięcie w talii stworzą, więc są idealnym zestawem. Lekko podwijamy rękawy, do tego mała torebeczka, która nawiązuje do kolorów i jesteśmy gotowe do wyjścia na miasto. I to by było, kochani, na tyle. Mam nadzieję, że zainspirowałam Was modowo na ten sezon wiosna-lato dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Na zakupy oczywiście serdecznie zapraszam Was do domu Mody Klif. Ja sama znalazłam dzisiaj kilka rzeczy, do których modowo będę wzdychać, a teraz śmigam na poszukiwania dalszych inspiracji, a Was zapraszam do oglądania naszych kolejnych filmów.